No, cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem jesteśmy w, jestem w Derby Crash trzy i wjechałem na taką górę. Dobrze. A czas się zabawić. Lecimy! Kurde, myślałem, że będzie coś lepszego. Ej, dobra, fikołkuję. A drift? A lecimy po jakieś auto, żeby je zniszczyć albo po kogoś. Patrzyłem sobie autopiloty, żebym mógł się może pościgać, jak... ale nie wiem. Może będą chcieli się ścigać, ale raczej wątpię, bo te autopiloty nie wiadomo co robią, no. Nie, nie jadę tędy, wolę jechać na skróty. <laughs> Nie no. Dobra, lecimy. No nie. A no, figurkowanie. A no. Co jest? Moje auto się zmiażdżyło w pół, jakby zgniotło, no. Dobra. I pod tym odcinkiem, nie wiem, <laughs> będzie chociaż, nie wiem, jedna łapka w górę, to, <clears throat> to nagram kolejny odcinek. Albo jedna subskrypcja, no. Dobra. O, no i widzicie widzowie, już dojechałam znowu do tej drogi skrótem. Najlepiej jechać skrótami. Bez kitu. Dobra, gdzie ktoś jest? Jak będę widział jakiś dym, to powinien ktoś tam być. Albo coś. No dlaczego nic nie widzę? Dajcie mi coś. <laughs> Teraz już trochę jestem zmęczony, bo już jest o, chyba z dwudziesta druga, ale na razie nie chcę mi się spać, bo są jeszcze wakacje. Co jeszcze z góra, nie. Stój. Dajesz. No. O. Dlaczego nikogo tu nie ma? Widzowie, możecie też znać w komentarzu, w jaką grę bym miał grać, to zagram w nią.
Dobra. A może zmienię teraz auto, bo tutaj wiem, że jestem na wprost tej góry. A weźmy sobie kol... No. Eee, co ci się stało, gościu? Wiedziałem, co ci się stało. Dawaj. Czy... Nie. Czy ty... Co to jest? No, co? Co oni zrobili? Jak zostawiłem ich na te kilka minut, to oni już się porozbijali. Nie no. To jest jakiś żart. To jest jakiś żart. No, nie rób driftów. A gdzie oni są? No, nie mogę wytrzymać. A no, nikogo nie widać, to jest jakiś żart. Czy... O, dobra, widać. Zmieniłem zdanie. No. Zwolnijmy. Skręcaj. Dlaczego tu nie skręca? No, hamujemy. Co w tamtą stronę jest? Czy tam coś... O! Co ty ro... No, ja sobie jadę, co nie, widzowie? I nagle... Bum! Widzieliście, co to było, nie? Nie spodziewałam się tego. Ja sobie tak normalnie jadę, szukam auta, jest dym. I nagle łup i wylatuje jakiś gościu, no. Gdzie on w ogóle? No, nieważne. No. Czy... Nie. Czy on... Aha, chce mnie chyba zabić. Dobra. Ja ci dam, ty pajacu jeden. Nie w to. Skręcaj, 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 szybko. Szybko, jedź tam. Szybko. Nie, tam nie. Nie, on już... Skręcaj, skręcaj, szybko. Jedź szybko. Gdzie on, gdzie on jest? Dobra, walić.
W ogóle gram w cra- na kr- stronie Crazy Games. Ale jeszcze zauważyliście pewnie, widzowie. Gdzie, gdzie ty jesteś? No, tam jest jedno auto. Nie chcę teraz driftować. Gdzie on jest? Dobra. Mhm. Aha. Mhm. Nikogo nie widać, jak mnie to irytuje. Czołg, dobra, czołg. Czy ty w ogóle coś zrobiłeś? Gdzie ty jesteś? Te, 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 te. A mógłbym się podkopać? Tak, ej, dobra. Strzelaj. Ej, zrobię sobie takie pole wokół mnie, żebym był chroniony jakby. On, o nie, jednej rzeczy nie przemyślałem. Jak ja stąd wyjadę? Prawda? No właśnie. Jak ja stąd wyjadę? Do, jedź, jedź, jedź. Dobrze. Tak. Dobrze, let's go, jedziesz. Jedziesz. A widzę, jutro powinien być kolejny odcinek. To, to zależy od was. Jak będzie jedna subskrypcja albo jedna łapka w górę chociaż, to będzie nowy odcinek. Z gry, w którą polecicie. Dobra, widzowie. Zmienię szybko auto i zrobię coś fajnego na koniec. Nie. O! Wskrześ się i uwaga. A. Robię coś dla was. Jedź! Nie no! Co żart. Nie! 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 Utknąłem! Chciałem coś zrobić, ale... Co? Co? Co mu się stało? Red Bull, tak. Dobra. A to widzowie, tym akcentem kończymy.